Krakofonia. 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 Krakofonia.
Southern man, you better keep your head. Don't forget what your good book.
Ej. Wziąłem na barki ten krzyż, poszedłem w górę i wiem, co dziś czeka mnie w ogóle, bo mam swych ludzi ze mną. Niektóre sny budzą lęk, mam skórę jak lew grubą, bo wiem, że na nich mogę stawiać w ciemno. O wczoraj nikt już nie pamięta, liczy się jutro, ono jest nasze, bo...
Sex, drugs and rock and roll. Siemano, z tej e, strony T O R z Krakofonii jesteśmy na koncercie Aptaun Night. E, Jest ze mną Pyskaty.
Siemano, z tej strony The Oxon.
Jesteśmy już e, drugi raz e, na tego typu imprezie. W zeszłym roku była pierwsza edycja, mieliśmy Aptaun Tour. Powiedz mi, Pyskaty, jakie odczucia w tym roku, a jakie w stosunku do tego, co się działo rok temu?
Eee, przede wszystkim masz bardzo fajne dziewczyny, które kamerują. Myślę, <laughs> myślę, że są naprawdę profesjonalnie.
Po prawej kocham, także wiesz.
Aha, okej. Okay. Profesjonalnie nastawione do nagrywania. Eee, jeżeli chodzi o różnicę między zeszłorocznym Aptaun Tourem a tegorocznym, eee, pff, wiesz co, ciężko powiedzieć. No, w zeszłym roku graliśmy dużo później niż w tym roku. W tym roku zaczynaliśmy tą imprezę tak na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o nasze uptownowe e, zespoły. Ale powiem ci, że fanatyzm Krakowa jest na tym samym poziomie. Więc ja nie widzę wielkiej różnicy i słyszę, że jest tak samo cały czas.
Zajebiście. Pysku, yy, rok temu byłeś yy, z Pasją. Dwa lata temu, pamiętasz, w listopadzie zrobiliśmy chyba yy, pierwszy raz Pasję w Krakowie. Wtedy grałeś promocyjny dla ciebie w Krakowie Pasji.
Tak.
Yy, potem był Aptaun Tour. W tym roku było część z Pasji. Coś tam się pojawiło, tak? Yy, z nadchodzącego albumu. Bo chyba coś, coś nadciąga, tak?
Wiesz co, coś tam nadciąga, ale wiesz, ja nie chcę zdradzać, nigdy nie, nie byłem skłonny do tego, żeby zdradzać e, szczegóły, ani kawałki przed premierą i przed tym, jak one pójdą gdzieś tam w sieć. Wiesz co, tak na dobrą sprawę zagraliśmy pierwszy raz dzisiaj Status Quo, który był numerem e, Tak na dobrą sprawę spontanicznym, który zapowiadał dwa tysiące czternasty rok. I tak na dobrą sprawę nie wiem, czy to jest jakaś zapowiedź na kolejnej płyty, nie wiem, czy to będzie taki sam klimat, ale myślę, że fajnie było zagrać coś innego niż graliśmy rok temu i staraliśmy się urozmaicić trochę ten show.
Nie no, jak dla mnie była pełna perfekcja. Mam nadzieję, że ja osobiście, <laughs> że płyta będzie w podobnych klimatach, ale rozumiem, szukacie nowych, nowych dróg, nowych wrażeń, to jest zrozumiałe. No nie będę cię wypytywał, jak nie chcesz zdradzać, skoro powiedziałeś.
Znaczy, wiesz, to nie jest tak, że ja nie chcę zdradzać, tylko chodzi o to, że po prostu ja nie chcę się przybijać, nie chcę ci mówić, że wiesz, że będzie tak, a nie inaczej, bo się później może okazać, że będzie troszkę inaczej niż zapowiedziałem dzisiaj. Więc chciałbym powiedzieć, że będzie inaczej niż było na poprzedniej płycie, ale nie chciałbym mówić, jak będzie dokładnie, bo to się okaże za jakiś czas. Mam nadzieję, że październik dwa tysiące czternasty to będzie dobry czas. No.
Pysku, to co? Ja teraz ze swojej strony mogę ci powiedzieć, że mam nadzieję, że jak wyjdzie nowy projekt, to pierwszym koncertem, który zagrasz w Krakowie, będzie koncert organizowany przez Krakofonię. <laughs> bo, bo mam taką nadzieję.
Dokładnie tak będzie, no słuchaj, ale ja, wiesz co, tak na dobrą sprawę nie przypominam sobie sytuacji, żebym nie grał dla Krakofonii ostatnio. Nie, grałem ostatnio jakiś taki studencki koncert, tak.
Było w Rzaćku, było, było.
Ale tak na dobrą sprawę trzy, dwa albo trzy ostatnie koncerty grałem z, z Krakofonią i tak na dobrą sprawę polecam, polecam. To jest bardzo dobra inicjatywa. I nie mówię tego przymuszony, nie mówię tego dlatego, że po krakowsku, krakowską tradycją ktoś mi wsadza nóż w żebro <laughs> i ktoś mnie do tego zmusza. Nie, tak na dobrą sprawę Krakofonia i Aptaun to jest fajna synteza i, i fajnie, fajnie robić imprezy razem. No.
Jasne.
Fajna opcja.
To co, Pysku, jeszcze raz dzięki wielkie za dzisiaj. Życzę wielu pomysłów, wielu inspiracji przy produkcji nowej płyty i czekam na nią z, nie, z niecierpliwością. I co, dwa tysiące czternasty, październik, czyli miesiąc później. <laughs> Widzimy się w Krakowie.
Słuchajcie, październik jest nasz, Krakofonia, Aptaun Records. Jedzie, jedziemy na ostro, trzymajcie się.
Pozdrawiam.
To jest nasze, bo dziś wierzę w nich. Codzienny trud, nogi spętał, samemu trudno. Razem zawsze łatwiej nieść ten krzyż.
Słyszałeś już pewnie o tym, że sam nie idę robić coś we dnie.
A ze mną człowiek Siwers.
Siemano.
No i zadam ci pytanie, którego się pewnie nie spodziewałeś. Co tam?
Hip-hopotam, e, pokrótce, e, a tak naprawdę e, po wakacjach płyta J W P B C, e, potem być może płyta producencka moja i Szczura. No i na razie tyle, no. Odsunąłem e, swoją solówkę w siną dal. Znaczy w siną, no. Tak naprawdę niedaleko, no. Chcę skończyć zaplanowane projekty, trochę zmieniły się plany, te, które obiecywałem, ale no to jest życie, wiadomo.
Powiedz mi, ze Szczurem planujecie wspólną producencką, tak? E, macie już jakichś tam gości zaproszonych, to jest wszystko dopiero dogadywane, e, jak będą wyglądały te bity, przekrój twój, przekrój Szczura, czy po prostu mieszacie razem style, coś więcej, stary.
Powiem ci tak, nie mo-, nie, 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 to jest y, w zbyt wczesnej fazie, żeby zdradzać cokolwiek, y, ale tak naprawdę płyta będzie bardziej instrumentalna niż, y, wiesz, mniej raperów, mniej, mniej, mniej warstwy y, tekstowej, więcej warstwy muzycznej.
Dobra, w końcu coś od kogoś wyciągnąłem, <laughs> bo tutaj w ogóle hip-hop jest owiany wielką jedną tajemnicą.
Nie, bo, bo tak naprawdę, wiesz, to jesteśmy buzującym wulkanem, jeżeli chodzi o ten temat. I, i tak naprawdę od, od dawna już chodziło nam to po głowie, ale spokojnie.
Słyszałem podobno, że e, dzisiaj zrobiłem ci psikusa, bo ustawiłem e, bramki przed sceną troszeczkę dalej i nie mogłeś zrobić swojego stylowego stage divingu.
No nie wiem, czy był taki stylowy w zeszłym, w zeszłym roku w Krakowie, to... Dobra, nieważne.
My wspominamy bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, że go nie było. Znaczy przynajmniej dla mnie, tak? No i, i ogólnie, no... Wiadomo.
No i wszystko spoko. <laughs> Dobra, dzięki wam wielkie. Był ze mną Siwers. Wszystkiego dobrego, mam nadzieję, że jak najwięcej projektów od ciebie, stary. E, tutaj mnie jeszcze zachęcają, żebym cię wypytał.
No o co chcesz mnie wypytać?
Także o co cię mam zapytać, stary, wiesz?
Dobra, w, w tym roku na pewno będzie projekt J W P B C. Eee, kolejne single eee, w tym roku. Wycieczki po świecie, śledźcie to. Ameryka Południowa, Dobre klimaty, hip-hop, zajawka. Trzymajcie się tego, elo, pozdrawiam.
Pozdro.
Idę robić coś we dnie, w nocy nie ma jak w komitywie, bo siła stada słoni to niesamotny lider, który jest jak uśmiech Miss Polonii z jednym trybem i choćby mnie zesłali na bezludny teren, wiedz, że mam tam swoich ludzi, będąc outsiderem i wiem to, nie sam jeden u mnie, każdy ex aequo są ze mną tam, gdzie Eden, choćby ten zmienił się w piekło.
Piszę osiem kolejnych wersów za osiem gardeł. Nie musisz szukać w tym sensu, to nie jest barter. Nasze pięści są twarde, wzniesiemy je wysoko, uwierz. Jestem uptownem, moi ludzie są sobą, nie
Siemano, witamy was na koncercie Aptaun Night. Yy, ta impreza jest zorganizowana po raz drugi w Krakowie, a ze mną jest człowiek yy, Małpa, który na koncerty w Krakowie ściąga tłumy. Powiedz mi, Małpa, jak czujesz się, jak przyjeżdżasz do Krakowa i widzisz, że za tym, za każdym razem jest ten sam ogień?
<laughs> Mam trzymać mikrofon, czy będziesz trzymał?
Mogę trzymać.
Wiesz co? Yy, kurczę. No, myślę, że odpowiedź jest tylko jedna, nie? Właściwa. No co mogę powiedzieć? Wyjebanie się czuję, wiesz, zajebiście się czuję, gdziekolwiek jestem i w- kiedy widzę, że ludzie, wiesz, zajebiście się bawią, jarają tym, co robimy i tym, co nawijamy i tak dalej. No więc yy, tym bardziej, że tutaj mamy okazję robić to dla naprawdę dużej rzeszy ludzi, nie? I na fajnej sali, na fajnym nagłośnieniu. Więc
Powiedz mi, e, powiedz mi, Małpa, był taki e, moment w twoim życiu, e, kiedy rozkminiłeś, że ten kawałek w, z twojej płyty, w którym nawijasz, że okej, fajnie jest wyjeżdżać, ale jeszcze lepiej jest wracać, kiedy zrozumiałeś, że okej, już wyjeżdżasz i naprawdę wiesz, że ta masa osób na ciebie czeka. I jakie jest wtedy uczucie wrócić do tego rodzinnego miasta i znowu popatrzeć na te kamienice i wiesz, i poczuć się, wiesz, mieć tą chwilę luzu, nie? Masz takie momenty w życiu, czy, czy teraz już jest rzeczywiście trasa non-stop i jest mało czasu na, na powrót do rodzinnego miasta?
yy, wiesz co? Ja akurat mam tak, że i myślę, że każdy tak ma, że docenia się yy, rzeczy tak naprawdę dopiero wtedy, kiedy się je traci, chociażby traci na chwilę, czyli jak wyjeżdżasz, to wtedy jesteś dopiero w stanie docenić to miejsce, w którym mieszkasz, yy, wiesz, kiedy możesz do niego wrócić, więc ja paradoksalnie bardzo się cieszę i bardzo się jaram tym, że mam okazję tak często z Torunia wyjeżdżać i bo to mi daje okazję do tego, żeby do niego wracać i tak naprawdę każdy taki powrót, yy, wiesz, to jest możliwość do odkrywania go na nowo i więc fajnie, nie, wiesz. Moi ludzie, moi przyjaciele, którzy mieszkają w Toruniu, yy, widujemy się bardzo często, być może z niektórymi czasami za często, więc też fajnie jest, kiedy, yy, kiedy wiesz, mam okazję się za nimi stęsknić, nie? Zajeb...
Twoja ulubiona rzecz z Torunia?
Mm, moi bliscy.
E, dobra, no to muszę zadać pytanie, które najprawdopodobniej zadaje ci każdy podczas twoich wywiadów.
Tak, nie zadawaj go.
<laughs>
Od razu mówię, że nie wiem.
Dobra.
Nie znam odpowiedzi na to pytanie.
No to już wiemy, na które pytanie Małpa właśnie odpowiedział. Ale mam nadzieję, że e, po tym, jak już będziemy wiedzieć, pojawisz się jeszcze raz.
Na pewno jakby, jak ja będę wiedział, to wszyscy się o tym dowiedzą, nie? Po prostu no nie znam odpowiedzi, bo jej nie ma.
Dobra, także w tym momencie wyrę- wyręczam wszystkich dziennikarzy na następne kilkadziesiąt koncertów Małpy i, i tak zadacie, i tak zadacie to pytanie, ale okej, no może, może to do was trafi.
Fajnie by było, gdyby naprawdę to tak zadziałało.
E, to co Małpa, dzięki wielkie, mam nadzieję, że jak już będziemy wiedzieć kiedy, to pierwszy raz jak pojawisz się w Krakowie, pojawisz się u nas. E, życzę ci wszystkiego dobrego e, i mam nadzieję, że twoja muzyka będzie się dalej rozwijać tak, jak się rozwija, stary.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.
Ludzie są sobą mierzę, bezwarunkowo wierzę, się nie spierdoli w jednym rzędzie żołnierze mierzę. Z nimi na Olis razem, przecież do woli chcemy grać, pić i palić. Ty, co tak stoisz, siema, witam ziomali.
My team, my team is getting bigger, getting bigger. With my peeps so deep, so the mic's my religion. On the streets, I'm already.
Mój kręgosłup wyginał się często, ale los dał mi sygnał, żeby... Żeby ból zmienić w lota, krzyż w kadłub i skrzydła z nadgarstków wyrwać każdy zardzewiały gwóźdź. Pójść za tymi, co wierzą, nawet gdyby tłumy miały pluć. Mamy swój.
Jesteśmy tutaj z D J Norisem w kolejny Aptaun Night i pytamy się go wprost. Siemano, jest z nami M C Robak, jest z nami D J Noriz, jest z nami Lewel. Witamy się, dokładnie tak. Pytamy wprost, jak zapatrujesz się na kolejne lata, a w zasadzie najbliższe dwanaście miesięcy swojej działalności?
Na pewno to będą dwie zajebiste premiery, czyli Pyskaty i Borixon, New Bad, New Bad Life. Więc jakby po dwóch latach wydają chłopaki płyty, więc koncertów będzie strasznie dużo. Zapraszam w ogóle wszystkich na, na koncerty. No i co, no. Więc będzie git.
Ty, Noriz, ale my dobrze zrozumieliśmy, będziesz grał teraz y, zarówno z Pyskatym, jak i z Borixonem, tak?
No tak, no.
A powiedz mi, a to nie jest konflikt interesów? Dwie różne wytwórnie, z jednej strony Aptaun, z drugiej y, warszawska, wiadomo. Pozdrawiamy, bo dzisiaj Aptaun Night, jak najbardziej. No ale z drugiej strony Winicjusz, prawda, i jego stopro.
No ale to, a czym to przeszkadza?
Nie, no właśnie pytam się ciebie.
Nie, no to dogadujemy się po prostu, wiesz, że chłopaki nie mają nic, wiesz, znają się, szanują się, więc jakby nie ma w tym problemu. Znaczy jest, jest taka opcja, że jeżeli gram z Pyskatym, to T M K Beats, który właśnie tam jest.
Tomeczek nasz kochany, pozdrawiamy cię oczywiście.
To Tomek,
On nie widzi nas w ogóle, jest zajęty rozmową z prezesem.
Tomek, Tomek jest, Tomek też jeździ.
Tomeczku!
Tomek też jeździ ten, Tomek też jeździ z, z, z Borygiem, no.
Z Borixonem.
Więc jakby to się tak, tak, tak zmieniamy.
Mówi mi właśnie, no.
O jest, jest.
Chodź, szefie, chodź.
<laughs>
Jest kierownik, plotkujemy o tobie właśnie. Nie, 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 nie. <laughs> Możemy, jesteś osobą publiczną, mamy prawo. Dobra, to trochę się wtrąciłem, konfliktu interesu nie ma, hip-hop łączy, a nie dzieli.
Nie, no tak, tak ma być, to nie?
Dokładnie tak, skoro twierdzisz, że kolejny rok upłynie ci pracowicie, jak się zapatrujesz na rozdział twoich obowiązków na kolejne nowe produkcje? Czy przewidujesz coś takiego, czy raczej zamykasz się na to, co, co już w tym momencie zrobiłeś?
Znaczy, w sensie, wiadomo, że muszę się rozwijać, co nie? Wiadomo, że będę, staram się teraz jakby wybierać, e, nie robić jakby dla każdego katów, tylko po prostu jakby, znaczy ja, ja odbieram, ja odbieram, jak ktoś mnie, ktoś mnie prosi o katy, odbieram to jakby personalnie, staram się, znaczy, ty, tak, ale chodzi o to, że to jest moje, moje spostrzeżenie do tego kawałka, coś, coś czego brakuje, co, co ja bym na przykład, jakbym był raperem, to bym nawinął.
Jako props.
W ten sposób, co nie? Że jak...
Rozumiem, czyli starasz się uzupełniać.
Tak, staram się, jako jestem zaproszonym gościem, a nie e, ty ziomek nagrasz mi skrecze, co nie? Wiesz, o co chodzi.
Dokładnie, czyli nie chodzi o zjadanie kogoś kawałka, tylko po prostu uzupełnienie całej twórczości, całe, całego kawałka.
No, no tak, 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 bo ludzie, ludzie jakby też, też, też te katy, które, które tam się znajdują, jakby są, część, są częścią po prostu, wiesz,
Widzą to jakoś, po prostu.
są częścią, są częścią kawałka i jakby też, też niosą jakąś treść, która jest jakby, nie jest zawarta w tekście rapera, ale dodatkowo z innej strony patrzysz, wiesz, na to.
A powiedz mi, Noriz, taką rzecz, rola D J-a zdewaluowała się na dzień dzisiejszy, czy jest tak samo ważna albo ważniejsza niż wcześniej?
Znaczy, wydaje mi się, że rola, rola D J-a, rola D J-a w tych czasach jest, bardziej się rozwija, wiesz, wiesz o co chodzi, jest jakby, mamy, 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 mamy party, party rockerów, co nie, mamy turntablistów, mamy D J, którzy tylko katy, katy nagrywają, którzy grają, grają koncerty, bedroom D Js, którzy sobie tam ciupią sobie tam dla siebie, robią.
Właśnie. D J iPhone, prawda, albo D J Compact, to też jest, nie?
No, no, no. Znaczy, powiem ci szczerze, że dla mnie D J-e to są e, ludzie, którzy używają dwóch gramofonów. Tak to się zaczęło i powinniśmy to zostawić. Wiesz, o co chodzi, że jakby pracuj, pracujemy na...
Bardzo ważne zdanie, oczywiście.
Wiesz, o co chodzi, to ja się, ja się czasami czuję, czuję jak w fabryce. Wiesz, o co chodzi, że to jest, to jest przekładanie cały czas, musisz być, być wiesz, być...
Yeah, yeah. M C Kojot, up in this bitch. And i, i, i co? I jakby trochę rola D J trochę spadła, wiesz, w dół, przez to, że raperzy, jest większa presja na nich.
No ale właśnie, to jest też wątek, o którym rozmawialiśmy, tak? D J ma z jednej strony dobrze, bo stoi gdzieś z tyłu i cały fame jest na rapera, tak? Ale jeżeli coś pójdzie nie tak, to również raper otrzymuje baty, tak? D J-owi się może upiec, beatmakerowi, D J-owi.
Tak. Znaczy, no, znaczy beatmaker to jest w ogóle jakby to jest ten zalążek, to jest ten taki seed, który, który wiesz,
Ale rozróżniamy beatmakera od D J-a, tak? Bo jeszcze kiedyś w dawnych czasach było takie coś, że jak ktoś miał pseudonim D J, to...
Bazi, Hipocentrum. Dawaj Bazi, chodź tu.
Nie, ba...
Bazi, mój człowiek, K R K, Hipocentrum, sprawdź to gówno. Powiedz coś, o.
Bazi, masz nową płytę?
No, wychodzi, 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 wychodzi.
Chodźże! Chodź, o, Oxon!
Nie mogę, Oxon.
O, Oxona przepytamy. Oxon jest tutaj ciekawym tematem.
Jestem, no.
Epka wyszła na, na koniec zeszłego roku. I co teraz?
I teraz nowe rzeczy. Po prostu. Teraz robimy projekt z Rewo. Robimy projekt z Rewo i rzeczy, które były...
Pozdrawiamy Rewo, pokój. Przejebany, przejebany M C.
Jest tutaj... No generalnie jest ciężko udzielać wywiadów w e, takich warunkach, tak? E, miałem numery przygotowane na L P, ale te numery są już za stare, za słabe, więc puszczę je jako luźne kawałki. No i w końcu myślę, że ten człowiek tutaj, który bardzo utrudnia tę rozmowę, Kojot, mowa o Kojocie, Kojot Bazi, Oxon i P R Z, myślę, że jakieś rzeczy...
Mowa o Kojocie. T M K Beats, D J Noriz.
Przepraszam, zapomniałem o last but not least. Zdecydowanie, nie? Tutaj chłopaki z Digity Crew nas bardzo mocno wspierają. Teraz Kojot, teraz, e, gorące krzesła, Kojot.
O, yeah, yeah. Jest prezes, prezes. Kolejna, kolejna odsłona Uptown Night w Krakowie. Jak się czujesz, Przemku?
Bardzo dobrze, powiem ci tak. E... Czuję się dobrze otoczony przez odpowiednie osoby. Okej. Robak, powiedz coś.
Nie jestem robakiem, ale jestem jego bliźniaczą personą.
Aha, okej, bardzo podobny. Okej.
Już niejedno, niejednokrotnie mylono nas, że jesteśmy braćmi, ale jako że mam tutaj i jednocześnie Pyskatego, i jednocześnie Noriza, którzy piją to samo piwo, warto by was zapytać, czy ty jako M C i czy ty jako D J widzicie znowu tą samą konspirę i to samo wszystko, co się łączyło w latach siedemdziesiątych, czy nadal widzicie to wszystko osobno, co jakoś żyje swoim torem? Najpierw Pyskaty.
Powiem ci tak, strasznie zamotane pytanie, nie wiem.
Nie, dobrze, dobrze, dobre, dobre, dobre.
Tak?
E, jeżeli, jeżeli mogę patrzeć z mojej strony.
E, grając z Przemkiem, staramy się właśnie, wiesz, elementy. Przy tej nowej płycie wiadomo, że będzie wszystko bardziej do, do, dopracowane, jeżeli chodzi, ja chciałbym jakieś rutynki robić, wiesz, w ogóle, jakby pokazać ludziom, żeby to nie jest tylko puszczanie, wiesz, tył, przód, baby scratch, wybuch, horn i, i jazda do przodu. Zróbcie, zróbcie hałas, yy, wiesz, ręce w górę, więc, yy, więc tak, a Pysk jest, wiesz, wulkanem na, jeżeli chodzi o, o koncerty, więc jakby, więc ja muszę robić swoje rzeczy z tyłu jako D J, a M C musi robić swoje rzeczy.
Jak ja to widzę, a powiedz, powtórz pytanie.
Ja zapytałem ciebie i Noriza jednocześnie o rozdzielność tego, co robicie. Wiesz, w latach siedemdziesiątych było to uzależnione od D J-a. Czy dzisiaj to widzisz to tak samo? Czy chciałbyś wrócić do korzeni? Czy widzisz to tak, jako ty jesteś prowadzącym, czy widzicie siebie jako zespół?
O, słuchaj.
Przepraszam bardzo, chciałam powiedzieć tylko tyle, że musicie odpowiedzieć na konkretne pytania związane z Truskulem, a wy tutaj siedzicie i napierdalacie jakieś swoje farmazony.
Odpo- odpowiadam na konkretne pytanie. Więc tak, słuchajcie, e, generalnie na przestrzeni lat nie zmieniło się nic. E, tak naprawdę, nie, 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 wiesz, ja nie, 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 to ja działam na przestrzeni piętnastu lat, a hip-hop działa na przestrzeni czterdziestu lat. Wiesz, opcja jest taka, że e, cały czas zawiaduje tym D J, no kurwa, D J jest cały czas lokomotywą wszystkiego, no. On to napędza i wiesz, on decyduje o wszystkim tak na dobrą sprawę. Jeżeli on zna się na robocie, to my gramy odpowiednio, tak jak gramy zawsze, wiesz. Jeżeli on nie zna się na robocie, to to jest słabo. Ale szczęście jest takie, że mamy zajebistego D J-a i jest pięknie.
Czyli to jest tak jak za starych dobrych czasów, w latach siedemdziesiątych, co najmniej jak ty byś kradł ten prąd z tej latarni i był tym, który nakręca tempo.
No chciałbym, naprawdę chciałbym, co nie, bo jakby, no tak, to jest taka, taka jest prawda, co nie, że jakby, no nie oszukujmy się, nie ma, nie ma hip-hopu w tych czasach. Nie ma. Tak, nie ma hip-hopu, nie ma, ja nie widzę tutaj elementów. Tu nie, nie wiem, czy znajdziemy jednego b-boya. Writerów? Ty jesteś b-boyem? No okej, ale w sensie wiesz, o co chodzi, że takich czynnie działających, co nie? Jest, są raperzy, są D J-e, ale jakby...
Bardziej hermetyczne. Wszystkie te środowiska, o których ty mówisz, stały się coraz bardziej hermetyczne, czyli b-boye trzymają się w swoich imprezach, D J-e trzymają się w swoich imprezach i M C trzymają się w swoich imprezach.
No tak, znaczy powiem ci, powiem, że, znaczy chodzi tak, że, że b-boy, b-boying jest ostatnią ostoją hip-hopu. Dlatego fajnie, że to jest taki wehikuł czasu i oni się razem, razem, razem się trzymają. No wiesz, graffiti jest mega, wiesz, mega karane. Teraz jest, wiesz, jakby wszyscy idą, nie wiem, idą w sztukę, wiesz co chodzi. Bo, bo młodzi, znasz jakichś młodych writerów?
Szczerze?
Tak.
Nie za bardzo. Słuchajcie, wprowadzamy kolejnych ludzi, czyli Hipocentrum. Ja z D J-em Norisem żegnamy się. Przed nami wchodzi Hipocentrum.
Dziękuję wam, sprawdzajcie produkcję z Aptaun Records, Pyskaty i B R X.
Klucz, mamy swój stały kurs, możesz mówić, że nie ma nas, nigdy nie podejrzewałeś, no to teraz patrz, a klan, a styl, a familia, a rodzina i idę razem z nimi, aż po finał.
Dobrze, że masz za trzystu siła, a problemy za nic. I tak są mury, których nie przebijesz bez parcia kompanii. Życie to nie taka prosta walka, w której każda jednostka jest niezależna jak polska gospodarka.
Bo ci wszyscy ludzie robią to źle, tylko Hipocentrum robi to dobrze i to jest jedyne, co chcę powiedzieć w tym temacie. Nie, i już nie ciągnij tego tematu, tylko my robimy to dobrze, zapamiętaj.
Znaczy, ja właśnie chciałem tak trochę rozwinąć ten temat, ale jak tak sobie słucham Kamila, to myślę, że no nie ma tutaj za bardzo co rozwijać, no bo po prostu no, robimy to najlepiej yy, i no w sumie nikt tego inny nie robi, nie? Yy, jak w sumie chciałem znaleźć ludzi, którzy robią to lepiej, no to szukałem, no i w sumie nie znalazłem.
Kojarzę tych gości, o których mówisz, słyszałem to i to jest kurwa śmieszne, stary. To jest, to jest bardzo śmieszne.
Ja uważam, że nikt nie robi tego tak jak Hipocentrum. Ja myślę, że y, w tym momencie tylko Hipocentrum w Polsce jest w stanie ssać chuja.
E, ja doprecyzuję, Oxon się troszkę pogubił. Na odwrót. Cała reszta może ssać nam chuja, rozumiesz?
Znaczy szczerze, lewel, jeżeli to puścicie, to już nie jesteśmy przyjaciółmi.
Gospodarka. Chcesz zwyciężać, wyssałeś to z mlekiem matki. Pustelnikom jebie w dekiel, my dzielnie stajemy w szranki z losem. Mam tendencję, by sięgać po więcej, bo przenoszę góry nawet gdy mam związane ręce.
Wchodzę razem z ekipą na bazę, drogi donikąd prowadzą, gdy incognito chcesz iść za każdym razem sam. To nie wzięło się znikąd, tej rozkmin fazę, błądząc jak kogito mam na uwadze tych, których znam. Choć mijają dni, to wiem, że sobie poradzę. Wśród ikon, gdzie nie dbasz o my, to samotność to dziwny stan. Oczy jak Nikon rejestrują te chwile z kliką, dałbym wszystko tym typom, bo to najlepsi jakich mam.
My team is getting bigger,
With my peeps so deep, so the mic's my religion. On the streets,
I'm already in too deep.
Nikt, nikt nie mówi mi, że to, czego pragnę, to bzdury. O tym, co ważne, naprawdę wiem więcej niż mało który. Mówię poważnie, mogą bić w nas pioruny. Jestem w bandzie tych, którym nie straszne są ciemne chmury. A, widzę kontury celu, za to nas z góry wielu skreśli, szarpni za struny. Ja zanucę wersy pieśni, wierz mi lub nie, ścieżki są dwie, ja idę tam, gdzie moi ludzie, twoi ludzie, niech sprawią, byś nie był sam.
Podniosłem go z kamienistej ziemi, znałem życie niemych, zaszyte usta i język, przez całe życie przemyt przekonań bez odzewu, garnitury do pogrzebów, czarne jak zakrzepnięta krew na skroniach bez rozlewu, rzucałem kamieniami w próżnię, wiary w kurwę.
Wierzyłem w ideały, upadały później. Faryzeusze wokół, fałszywi prorocy pośród apostołów. Idę na odległy szczyt Golgoty razem.
Ta, R jak rap, A jak Uptown baby, Z jak znak, że nadszedł nasz czas, wierz mi. Hej jak efekt pracy i nomen omen od E, tylko jeden krok do F jak fenomen M na sam koniec. Możesz wybrać to, co wolisz. Miłość, muzyka, mentalność mistrza, moc, monolit. My jak litery, nasze krzyże zbito z marzeń. Każda ma sens, lecz zajdziemy wyżej idąc razem, razem.